Halo, halo. Tak zaczynam każdy niemal odcinek podcastu Normalnik Dietetyczny. A każdemu, kto jeszcze nie odwiedził mojego kanału, chciałabym zainteresować jak największą grupę osób powiązaniami, które no, towarzyszą naszym kłopotom z jedzeniem, z trudnością utrzymania masy ciała. Jest bardzo duży związek między naszą psychiką, naszymi emocjami, a naszymi relacjami z jedzeniem. Jest bardzo duży związek czy między tym, jak jesteśmy wychowywani, w jaki sposób jesteśmy nagradzani bądź karani jedzeniem, jak to się przekłada na nasze dorosłe życie. Dlaczego, skoro istnieją rzekomo proste zasady dotyczące redukcji masy ciała, nie działa to na każdego? Są osoby, które pomimo starań nie mogą zredukować nadmiernych kilogramów albo nie potrafią przytyć. Serdecznie zapraszam. Normalnik Dietetyczny, mój kanał YouTube, Dietetyk Ewa Gonia.